Okej. Okay. Tylko tutaj, bo tak myślę.
W prawo bardziej. Kamerę musisz przesunąć w prawo bardziej.
Mm. Mhm, mhm.
Nie w tą stronę, w drugą.
Zaczynamy. Witam Was na kanale Marko Polska Piłka. Przebrnąłem przez problemy techniczne, ale już jest ok. Dzisiaj, i moim, dzisiaj Was witam w Opolu z kawiarni Kawka, gdzie moim gościem będzie Robert Malcharczyk. Dzień dobry. Dzień dobry, Robercie. I teraz wraz ze mną jest Robert, jak już mówiłem, młody, zdolny dziennikarz polskiego sportu i twórca strony Odra Opole News. Prywatnie też kibic oczywiście Odry Opole. I pierwsze pytanie. Robert, proszę przybliż nam swoją osobę. Powiedz, skąd w tak młodym wieku twoja pasja do dziennikarstwa sportowego?
Myślę, że to się wzięło ogólnie z tej kwestii, że zawsze dobrze mi się jakby pisało różne, czy to opracowania w szkole.
Mhm.
E, zawsze się dobrze czułem, powiedzmy, z tym takim przysłowiowym piórem w ręku. No i e, później, e, w lipcu minionego roku, zauważyłem, że szukają em, stażystów do redakcji opowiedzi info lokalnej z Dobrzynia Wielkiego.
Mhm. Mhm.
I pomyślałem, że po pierwsze jestem dobry w pisaniu różnych tekstów i jednocześnie mogę też zarobić swoje pierwsze pieniądze. Em, Wcześniej prowadziłem też właśnie różne grupy na Facebooku kibicowskie, więc wiadomo, jakieś posty y, się pisało, szukało się informacji, więc myślałem właśnie, że podołam. No i okazało się, że pracę mam i myślę, że właśnie od takiej właśnie rzeczy się to zaczęło.
Bardzo fajnie. Czy w przyszłości planujesz pracę w tym bądź co bądź trudnym, choć przyjemnym zawodzie?
No tak, y, wiążę swoją przyszłość z dziennikarstwem. Zamierzam po szkole średniej iść na studia dziennikarskie albo w Opolu, albo jeżeli będę miał możliwości do Łodzi, gdyż tam się znajduje najlepsza y, szkoła właśnie, gdzie jest profil dziennikarski.
Mhm. Mhm.
No i już teraz właśnie się, powiedzmy, przygotowywuję, też zbieram doświadczenie, by potem sobie poradzić na tym kierunku.
Tak, zawsze to jest ułatwienie, prawda?
Dobrze. Jako że na co dzień zajmujesz się Odrę, Odrą Opole, bo to dla Ciebie chyba taki najbliższy temat, proszę powiedz, jak oceniasz zimowe okienko Odry Opole?
Znaczy się powiedzmy, ono nie było zbyt, zbyt szerokie. Był jeden zawodnik Witora Kontinera z A L Limassol. No, choć grał tylko dziesięć minut w zeszłym sezonie w barwach cypryjskiej drużyny, no to em, jako wychowanek Akademii Juventusu e, sporo się od niego oczekiwało.
Mhm.
I jak patrzyłem po jego występach już w sparingach, no to świetnie potrafi się wymieniać pozycją z Kubą Antczakiem, jest dość dynamiczny, no i popisał się też bramką w spotkaniu z G K S.
Mhm.
A jeżeli chodzi oczywiście o odejścia, no to odszedł Marcin Urbańczyk do Hutnika Kraków i myślę, że to jest y, dobry ruch, bo Urbańczyk dzięki temu może grać, a Odra, jak go nie ma w składzie, no to
Mhm. Wygląda lepiej. No, zobaczymy. <laughs> Dobrze.
nie przyniósł jakoś drużynie za dużo.
No rozumiem. Jak myślisz, kto może w Odrze w rundzie wiosennej wznieść się na wyższy level?
Hmm. No już teraz właśnie w sparingach było widać, że formę łapie Maksymilian Hebel, który przyszedł do nas z Wieczystej Kraków i w rundzie jesiennej nie spisywał się znowu za dobrze.
Mhm. Mhm.
Ale cieszę się właśnie, że teraz gra lepiej i między innymi ta ładna bramka z G K S Katowice z dwudziestu pięciu metrów z rzutu wolnego, no to pokazuje, że jest w stanie właśnie wejść na tę wyższą półkę.
Mhm.
Mam nadzieję również, że swoją formę polepszy Gianfranco Sarmiento, który no też były spore oczekiwania, szczególnie z Radomiaka, zawodnik y, stosunkowo wysokiej klasy, y, bo przecież to ekstraklasa.
Mhm. Mhm.
No i nie pokazał też za wiele, no ale wiadomo, wierzymy, że jeżeli ktoś nie ma formy, no to złapie ją w przyszłości.
No tak. No co do Sarmiento, to właśnie się nawet dziwiłem, powiem Ci szczerze, że Odra go wzięła z Radomiaka. Ja obserwując mecze Ekstraklasy bardzo często, miałem też, komentowałem te spotkania Radomiaka, bo ogólnie lubiałem ich grę, lubiałem ich styl. No i tak ten Sarmiento mnie tam nie przekonywał specjalnie, ale no być może tutaj akurat w Odrze odnajdzie swoje miejsce, prawda?
Sarmiento był przedstawiany przede wszystkim jako szybki, dynamiczny zapasnik, napastnik, który może zrobić zamieszanie w polu karnym.
Tak. Mhm.
Co prawda gra bardziej jako albo cofnięty napastnik, albo y, ofensywny pomocnik.
Mhm.
No i może i bramek nawet nie strzela, ale myślę, że też dał mm, sporo grze Odry, między innymi w meczu z Arką Gdynia pamiętam, że mimo że właśnie nie strzelał, nie asystował, no to robił sporo miejsca i dzięki temu skorzystał na tym Kuba Antczak, który poprowadził wtedy akcję lewą stroną i tam potem strzelał z dobitki trafił bramkę i zero.
Mhm. Mhm. No akurat ten mecz pamiętam, bo go komentowałem na stadionie, byłem przy Oleskiej, więc było fajnie. No dobrze.
Jak oceniasz szanse Odry na wywalczenie awansu z pierwszych dwóch miejsc lub po barażach?
No cóż, wiadomo, jako kibic każdy wierzy, że jego drużyna będzie na pierwszym miejscu po sezonie. Odra ma na to i możliwości, i oczywiście ambicje, które są potrzebne. No wiadomo, koniec rundy jesiennej w tym sezonie trochę gorsza forma. Jednak passa dziewięciu meczy bez porażki z rzędu i powiedzmy sama pozycja w stosunku do poprzedniego sezonu jest naprawdę sporym osiągnięciem, bo przecież Odra w zeszłym sezonie ledwo się utrzymała, teraz walczy o najwyższe lokaty.
Tak, tak jest.
No i myślę, że jesteśmy w stanie wywalczyć awans nawet z tych właśnie pierwszych dwóch miejsc, a o baraże raczej jestem spokojny, że je osiągniemy.
Tak. Jak wiemy, ta Fortuna pierwsza liga jest ligą nieobliczalną. Dzisiaj jesteś liderem, za chwilę możesz się znaleźć na siódmym, ósmym miejscu, bo tak w tej chwili te różnice punktowe nie są te duże, prawda?
Nawet w Ekstraklasie świetnym przykładem jest przecież Wisła Płock, która przecież do, przez kilka kolejek na początku była liderem, a ostatecznie spadła.
Tak. Bodajże siedem. Bodajże siedem, możesz mnie poprawić, jeśli się mylę, ale jakoś chyba siedem, a na końcu znalazła się właśnie tu, gdzie się znalazła i tak średnio sobie też radzi.
I nawet teraz w pierwszej lidze jest niżej niż między innymi Odra.
No, tak średnio, średnio im tak też idzie ten. Dobrze. Odrę czeka, czeka ciężki terminarz już na początku tej rundy, bo zmierzy się ona, jak wiemy teraz już niedługo, z G K S-em Tychy na wyjeździe, więc jest to drużyna z czołówki. Potem mecz z teoretycznie słabszym przeciwnikiem Podbeskidziem, ale jest to mecz w Bielsku. Podbeskidzie, jak wiemy, walczy raczej o utrzymanie w tym, w tym roku, chociaż jest też dużym zawodem, jeżeli chodzi o Fortuna pierwszą ligę, ale myślę, że to też, też będzie ciężkie. No i ten trzeci mecz z krakowską Wisłą. Jak myślisz, ile w stanie realnie w tych trzech spotkaniach jest zdobyć Odra punktów?
Myślę, że y, zwycięstwo z Podbeskidziem jest takim, powiedzmy, pewniakiem, chociaż oczywiście wiadomo, nie można lekceważyć rywali z niższej półki, powiedzmy, bo widać to było między innymi z Chrobrym czy z Sosnowcem w rundzie jesiennej.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o Tychy, to cóż, w rundzie jesiennej G K S przyjeżdżał do nas, do lidera i jako pierwszy pokonał nas w tym sezonie. Teraz my przyjeżdżamy do Tychów, czyli powiedzmy wicelidera, chociaż mają jeden mecz zaległy i jeżeli go wygrają, to wtedy skoczą na pozycję lidera. No i my przyjeżdżamy tam właśnie do drużyny wyżej notowanej i też po to, by wygrać i jednocześnie spowodować, że G K S przegra po raz pierwszy w rundzie wiosennej.
No wiadomo. Mhm.
Więc mam nadzieję, że będzie właśnie analogiczna sytuacja jak w Opolu.
Mhm.
No i zwyciężymy to spotkanie.
Co do Wisły, no to wiadomo, Wisła oczywiście jest silnym rywalem zawsze i potrafi grać albo huśtawka, bo potrafią grać naprawdę na najwyższym poziomie, a czasami potrafią zawodzić.
Mhm. No, to akurat zdarza się.
I wiadomo, trudny rywal nie można lekceważyć, podobnie jak całej reszty, ale myślę, że jesteśmy w stanie y, zwyciężyć, co pokazaliśmy też w Krakowie y, w piątej kolejce, pomimo że właśnie przegrywaliśmy, to zwyciężyliśmy trzy jeden, dwie bramki Piotrka Rzemło, obrońcy, plus właśnie, y, przepraszam, jedna bramka Piotra Rzemło, a dwie bramki debiutującego chyba Dina Sula.
Tak, trzy jeden w końcu wygrano. Mhm. Także tutaj mielibyśmy ten temat zamknięty. A co do Wisły, no to faktycznie masz rację. Wisła gra strasznie w kratkę, jest bardzo nierówno. Wisła potrafi ograć u siebie pięć do zera Arkę, aby pojechać do Sosnowca i ledwie wycisnąć remis albo przegrać. A teraz przechodzimy do następnego pytania. Kto według Ciebie ma największe szanse na awans z pierwszych y, dwóch miejsc, a kto powalczy jeszcze w barażach o to trzecie dodatkowe miejsce?
Myślę, że w tym sezonie, podobnie jak Odra, zaskakuje właśnie G K S Tychy, który przecież podobnie jak Odra w zeszłym sezonie był na, niż-, na niskich pozycjach, chyba trzynaste miejsce na koniec sezonu.
Mhm. Mhm.
No i myślę, że oni obecnie, mając Jemina, Niewiarowskiego i świetnego golkipera w bramce, są w stanie właśnie y, awansować nawet z pozycji lidera.
Mhm.
Jeżeli chodzi o drugie miejsce, no to wiadomo, albo Odra, to też powoduje właśnie
No wiadomo, serce kibica.
no, albo Arka Gdynia, która też, yy, co prawda śmieją się, że Arka nie chce awansować, ale myślę, że w tym sezonie ma dodatkową motywację, bo y, zawsze była uznawana za gorszą w Trójmieście, a teraz raz, że wygrała derby i może zdobywać wyżej niż Lechia, więc to dodatkowa motywacja właśnie dla tej drużyny do awansować.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o baraże, no to myślę, że w tej czwórce znajdzie się Wisła Kraków, która wiadomo potrafi grać w kratkę, ale myślę, że ją stać na właśnie te baraże co najmniej.
Mhm.
Zaskakujący Beniaminek Motor Lublin, który przecież obecnie znajduje się na trzydziestej czwartej pozycji i zaskakuje nawet bardziej niż Stal Rzeszów w zeszłym sezonie, jako też Beniaminek.
Trzeci był.
A oprócz tego Lechia Gdańsk, która wiadomo chce powrócić i ma do tego i aspiracje, i możliwości, mając z przodu przecież Fernandeza.
Mhm.
I jako ostatni z tej czwórki może Wisła Płock.
No tak. To różnie to może się potoczyć. W tej lidze wszystko. Na razie mamy Arkę przed G K S-em, a pamiętamy, że Arka jak zaczynała tą rundę, zaczynała bardzo kiepsko, dopiero później jak złapała, wróciło, to tam też były problemy właścicielskie.
W pewnym momencie miała nawet straty jedenastu punktów do Odry, a teraz ma pięć czy sześć przewagi.
Tak, zgadza Arka też miała problemy swoje, bo tam były problemy właścicielskie, też problemy z kibicami, którzy bojkotowali, ale jakoś pomału,
Nadal są. Kibice nie jeżdżą ani na wyjazdy, ani nawet chyba na mecze domowe.
ale chyba na Lechii już byli, ale pomału.
Nie jestem pewien, ale właśnie długo mieli problemy wewnętrzne.
Tak, tak, bardzo długo. Była też taka sytuacja przed którymś z meczów, teraz nie pamiętam, że wypychany był stamtąd Czubak, no, do Lechii, gdzie on akurat nie chciał przejść, to się mu nie dziwię, bo gdybym był piłkarzem Arki, nie chciałbym się znaleźć w Lechii, a, a nie odwrotnie, prawda?
Czubak i to do Lechii Gdańsk, czyli do rywala.
No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I ta, mówię, ta liga jest bardzo, bardzo taka mm, trudna. No i jak myślisz, kto jednak spadnie z tej ligi?
No, tak jak mówisz, to jest liga, w której może się wszystko wydarzyć. Ale patrząc po formie, którą prezentowały drużyny w rundzie jesiennej i w sparingach, to pierwszy do spadku moim zdaniem będzie Zagłębie Sosnowiec, które nie spisywało się nawet w starciu z trzecioligowcami, bo pamiętam, że w sparingu zremisowali zaledwie dwa dwa z Rekordem Bielsko-Biała, czyli liderem trzeciej ligi grupa trzecia.
Mhm. Mhm.
No i y, to będzie pierwsza z drużyn, która według mnie spadnie. Oprócz tego Podbeskidzie, myślę, że choć w zeszłym sezonie przecież siódme miejsce i byli o włos od baraży, to teraz ta forma jest nieprzyjemna, nie za dobra i nie wydaje mi się, by ją poprawili, chociaż wiadomo, ym, Chrobry Głogów, który przecież pierwsze sześć kolejek nie zdobył ani punktu, to teraz znajduje się nad strefą spadkową i myślę, że się właśnie utrzyma.
Mhm. Mhm.
Natomiast trzecim w tym gronie może być Resovia Rzeszów, która co prawda też ostatnio wróciła powiedzmy na dobre tory i potrafi wygrywać czasami nawet z takimi markami jak Lechia Gdańsk, to jednak ym, ich problemy w klubie mogą być właśnie przyczyną spadku w tym sezonie.
Mhm. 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 Tak, Zagłębie to jak na razie jest wielkim rozczarowaniem. Drużyna, która wydawało się, jeśli się spojrzało na papierze, prawda?
Natomiast to jest stosunkowo niedawno przecież walczyło w Ekstraklasie.
Zgadza się. A jeszcze tutaj, jak tutaj popatrzyłem, popatrzy się na skład, tak? Jest tam przecież są zawodnicy, którzy z przeszłością w Ekstraklasie świetnie sobie radzili, no, Valencia na przykład. No tylko że ten Valencia z Piasta później gdzie odszedł, to troszeczkę obniżył te noty, wrócił do Polski, gdzie jak wiemy grał w Legii, ale nic wielkiego już wtedy nie pokazał. No i myślałem, że tutaj taki Joel Valencia pomoże, a jak na razie nie wygląda, chociaż tam też nastąpiły teraz zmiany właścicielskie, częściowo oczywiście tam wykupione akcje, no zobaczymy, jak to będzie się prezentowało, ale na razie jest Coś tak jak Łódzki Klub Sportowy w Ekstraklasie, więc raczej pomalutku zmierzamy w stronę drugiej ligi. No, ale zobaczymy, jak będzie. Co do Resovii, to myślę, że też, tak jak ty podobnie myślę, że tutaj Resovia będzie miała problemy. Podbeskidzie, Chrobry.
No ale znowu są drużyny takie właśnie jak Chrobry czy Stal Rzeszów, które długo spędzały y, czas w strefie spadkowej w tym sezonie, a teraz odbudowały formę i pną się w górę tabeli.
Zgadza, a sobie no, myślę, że może być nawet jeszcze Znicz zamieszany w tą walkę, pomimo że oni fajnie grają goście, ale może być ciężko. Polonia Warszawa też z dynastią Witkowskiej też nie.
No wiadomo, y, drużyny obecnie beniaminkowie prócz właśnie Motoru, czyli Polonia i Znicz, no mogą zarówno spaść, jak i się utrzymać, a może nawet zawalczyć o górną część tabeli, bo to
Tak, to różnie się może poukładać, prawda? No. A teraz y, przejdźmy z tematu pierwszej ligi y, do tematu reprezentacji Polski. Jak uważasz, czy uda się reprezentacji awansować do Mistrzostw Europy? I jak oceniasz szanse w Lidze Narodów? Czy Polska jest w stanie pozostać w grupie A?
yy, tak, tak.
W dywizji A, przepraszam.
I grupa A zresztą też, bo grają.
No tak, akurat.
Jeżeli chodzi o baraże, no to pierwszy mecz wydaje mi się obowiązkiem, jeżeli chodzi o zwycięstwo, bo grają z Estonią.
No.
Też yy, fajny będzie element tutaj gry zawodnika Odry Opole, Artura Pika, który przecież, przecież jest Estończykiem. Więc myślę, że te półfinały baraży dwudziestego pierwszego marca to będzie dla nas y, obowiązek, by je wygrać. Natomiast później trafimy.
Albo na Finlandię, albo na Walię. To zależy, kto wyjdzie z grupy.
Myślę, że tam właśnie wygra Walia, choć Finlandia to przecież potrafi zaskoczyć. Między innymi zwycięstwo kiedyś z Danią na mistrzostwach poprzednich. Sam awans to też było spore zaskoczenie. Jednak tak jak mówię, wydaje mi się, że przyjdzie Walia. A z Walią, choć jest wiadomo ciężko, to dwukrotnie z nimi wygrywaliśmy w zeszłej edycji Ligi Narodów. I tutaj teraz łącząc wątki Liga Narodów mamy trudną grupę, ale myślę, że wygrany dwumecz ze Szkocją, która mimo wszystko też jest ciężkim rywalem, bo od wielu lat nie potrafimy jej pokonać, to myślę, że jesteśmy w stanie utrzymać się, tak jak to robimy w sumie od początku istnienia tych rozgrywek i kończymy na trzecim miejscu.
Mhm. Tak. Mhm. No. Tyle, że z tym teraz musimy wziąć jeszcze pod uwagę to, że najprawdopodobniej jest zmiana w przepisach i te trzecie miejsca będą grały baraże. Coś, tak, tak coś słyszałem, więc Zobaczymy, jak to będzie. No, ja powiem Ci moje zdanie tutaj na ten temat, to mam takie mieszane uczucie, bo <laughs> nawet nie lekceważyłbym tej Estonii, pomimo że no z jednej strony to serce podpowiada mi, kurczę, no wychodzisz na Estonię, wrzucasz czwórkę, piątkę i dziękuję, tak? Ale, ale graliśmy mecze z Mołdawią i dziękuję, wychodzisz z Wyspami, tak, męczyliśmy się naprawdę.
Prawda? Z Wyspami Owczymi też się męczyliśmy. Co racja to racja, ale myślę, że wiadomo, Polska awansuje.
No, powinniśmy tutaj, powinniśmy przynajmniej przez tą pierwszą, a więc no, z tym awansem to zobaczymy, ale no, nadzieję.
Znaczy, prawda jest taka, że skoro mamy nie awansować i przegramy z Słowakią, to moglibyśmy, to moglibyśmy równie dobrze nawet z tą Estonią przegrać.
Nie, no to już jest tragedia. Nie, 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 no oczywiście.
A jeżeli chodzi o Ligę Narodów, no to to też jest turniej, który jest y, mieszanką i
Trzeba wyjść na boisko. To też jest tak, to jest troszeczkę inaczej. Nie,
przykładem jest Anglia, która przecież spada do dywizji B, będąc w grupie między innymi z Węgrami.
zgadza się. I tutaj to, i też wiadomo, jak jest w Lidze Narodów, nie w każdym, nie w każdym, yy, też nie w każdym po prostu, jakby to powiedzieć, w każdym meczu yy, zespoły też wystawiają najmocniejszy swój skład, bo to wiadomo, że
Lekceważenie przeciwnika w ogóle.
to też między innymi się takie rzeczy zdarzają. Dobrze. No i na tym pomalutku zmierzamy do końca. Życzę Ci oczywiście powodzenia w dążeniu do swoich celów, marzeń, pragnień. I jeszcze takie mm, krótkie pytania, mm, na które odpowiadamy tak lub nie, albo tam wybie- wybierasz jedną z odpowiedzi. FIFA czy F M?
No FIFA wiadomo, chociaż to wiadomo teraz, nawet to już nie nazywa się FIFA, tylko E A Sports.
Tak, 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 teraz
Ym, raz kwestia taka, że Football Managera nigdy nie grałem, a dwa, że FIFA no to jest ym, z tego co wiem, jakby realnie granie tymi zawodnikami, a Football Manager to zawodnicy sami jakby grają automatycznie.
Mhm. To jest raczej, raczej jesteś takie, tak, tak, to z automatu tam się tak. A tam jest w ogóle inaczej, a to tam po prostu tak jak tylko byś kierował i to miało yy, oglądanie meczu z trybun, czy jednak przed telewizorem?
No wiadomo, że z trybun, bo jest atmosfera na żywo, inny klimat.
Mhm.
No a z telewizora to się tylko ogląda, a tam można porozmawiać też z innymi kibicami.
Oglądać.
Nawet potem po meczu zbić piątkę z jakimś piłkarzem, to też jest dla kibica miłe uczucie.
Zawsze jest ta atmosfera, że, prawda, że tak powiem, tego nic nie, nie jest w stanie zastąpić. Mbappé czy Haaland?
Myślę, że obu w sumie nie, za, za oboma nie przepadam, ale jeżeli mam wybierać, no to Mbappe, bo Haaland trochę moim zdaniem jak Ronaldo, tak, taki może nie kozak, bo to nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, ale tak się lansuje, natomiast Mbappe nie wychyla się tak za bardzo, tylko po prostu robi swoje.
Mhm. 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 A pod stylem gry, który zawodnik by ci bardziej...
No też Mbappe, bo yy, raz, że jest szybki, świetnie drybluje, no i daje ten napęd drużynie, co było widać między innymi w finale Mistrzostw Świata, kiedy strzelił hat-tricka, jako chyba drugi w historii po Bobby Moore'u.
Tak, to jest... Mhm.
Natomiast Haaland, Haaland nie potrafi chyba strzelić sam bramki, to znaczy nie potrafi sobie wykreować jakiejś sytuacji, po prostu dostaje podanie w pole karne i uderza.
Mhm. Y, Probierz czy Papszun?
Hmm.
Dwie różne szkoły trenerskie.
Tak, ym, nie będę brał pod uwagę, wiadomo, y, pracy w reprezentacji, bo ten drugi nie gra, nie, nie trenował.
Różne. Nie.
Jeżeli chodzi o styl właśnie prowadzenia drużyny, no to myślę, że Papszun ze względu na to, co dał drużynie z Częstochowy, bo z tego co wiem, to właśnie pod jego wodzą awansowali do pierwszej ligi, potem do Ekstraklasy. Y, Zdobyli kilka już Pucharów Polski, y, Mistrzostwo Polski, Superpuchary, więc to trener, który naprawdę
Tak, osiągnął bardzo dużo.
bardzo dużo z jednym klubem i to na przestrzeni niewielu lat. I w dodatku ym, już dostał wiele ofert z klubów zagranicznych i się dziwię, że jeszcze nie skorzystał. Natomiast Probierz oczywiście y, też go doceniam za jego, powiedzmy, możliwości i to, co daje swoim drużynom.
Mhm.
Najbardziej mi się podobał w Cracovii, ale jeżeli właśnie tutaj mówimy Probierz czy Papszun, no to Papszun.
Dobrze. Dobrze, to dziękuję za, za ten wywiad. Było miło się z Tobą spotkać, porozmawiać. Mam nadzieję, że jeszcze się pewnie spotkamy, może na stadionie, może poza stadionem, może poprowadzimy jakiś wspólnie program kiedyś, jakby się udało. Zawsze to można przecież. Także bardzo Ci dziękuję i to wszystko.